Cztery plusy i cztery minusy elektrycznego B M W i X dwa.
Zacznijmy od plusów.
Nowoczesny design
I jakość wykonania. Dynamiczna sylwetka S U V coupé z opadającą linią dachu. Nowoczesne akcenty stylistyczne oraz wysoka jakość materiałów wewnątrz. Plus numer dwa. Wydajny układ napędowy. Wersja z napędem na wszystkie koła oferuje trzysta trzynaście koni i
i pięć i sześć do setki. Jeżeli chodzi o zasięg, to jest on całkiem przyzwoity, takie realne trzysta pięćdziesiąt kilometrów spokojnie zrobicie.
I czwarty plus, nowoczesne technologie i systemy asystujące. Duży zakrzywiony ekran, najnowsze systemy infotainment i asysty jazdy półautonomicznej.
Czas na minusy.
Ze względu na opadającą linię dachu, przestrzeń nad głową dla pasażerów z tyłu może być ograniczona. Minus numer dwa. Brak wersji z większym akumulatorem. B M W oferuje jedną wielkość baterii, około sześćdziesiąt cztery i osiem kilowatogodziny netto, co może być ograniczeniem dla osób szukających jeszcze większego zasięgu. Minus numer trzy. Waga i masa własna.
Auto waży ponad dwie tony!
Co wpływa na zużycie energii i nieco ogranicza zwinność w porównaniu do lżejszych modeli.
A cena?
No właśnie, minus numer cztery, wysoka cena. Cena startowa przekracza dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, co czyni i X dwa drogą propozycją w segmencie kompaktowych S U Wów elektrycznych. Główni konkurenci to Mercedes E Q A, Volvo E X trzydzieści czy Tesla Model Y.
Dajcie znać w komentarzach, jak podoba Wam się to auto.